Głos rozsądku. Nauczanie domowe, dwudziestego czwartego marca. Księga proroka Jeremiasza, rozdział siódmy, wersety od dwudziestego trzeciego do dwudziestego ósmego. Tak mówi Pan. Dałem im przykazanie, słuchajcie głosu mojego, a będę wam Bogiem, wy zaś będziecie mi narodem. Chodźcie każdą drogą, którą wam rozkażę, aby się wam dobrze wiodło. Ale nie usłuchali i nie chcieli słuchać i poszli za zatwardziałością swych przewrotnych serc. Obrócili się plecami, a nie twarzą. Od dnia, kiedy przodkowie wasi wyszli z ziemi egipskiej, do dnia dzisiejszego posyłałem do was wszystkich moje sługi proroków, każdego dnia, bezustannie, lecz nie usłuchali mnie, ani nie nadstawiali uszu. Uczynili twardym swój kark, stali się gorsi niż ich przodkowie. Oznajmisz im wszystkie te słowa, ale cię nie usłuchają. Będziesz wołał do nich, lecz nie dadzą ci odpowiedzi. I powiesz im, to jest naród, który nie usłuchał głosu Pana swego Boga i nie przyjął pouczenia. Przepadła wierność, znikła z ich ust. Bóg przypomina o podstawowym przykazaniu. Słuchaj mojego głosu. Wydaje się to tak proste, tak oczywiste, ale Bóg jeszcze pokazuje, dlaczego to należy robić. Jaki jest skutek słuchania tego głosu. Po pierwsze, by odnaleźć własne drogi, aby odnaleźć drogi swojego życia, by odnaleźć drogi, które dla nas są najlepsze w realizacji swojego powołania, w realizacji swoich marzeń, w realizacji szczęścia, do którego Bóg cię powołuje. Po drugie, mamy słuchać głosu, by nam się dobrze wiodło. Niesamowicie podkreślona życzliwość Boga. Bogu zależy na tym, żeby tobie się dobrze powodziło. On chce, żeby właśnie tak było. To jest Jego plan i to jest Jego zamiar, związany z tym, że mówi do ciebie. Po trzecie, mamy słuchać głosu Boga, by nie stwardniało nasze serce. Ono niestety ma takie, można by to medycznie powiedzieć, zakrzepowe właściwości, że może twardnieć, może skostnieć, może skamienieć, jeśli nie słuchasz tego głosu, Bożego głosu. Aby więc utrzymać sprawność, żywość swojego serca, słuchaj każdego dnia głosu Boga. I w końcu słuchamy głosu Boga, aby przebywać z Bogiem twarzą w twarz. Bo to przecież jest rozmowa. To jest właśnie to zwracanie się bezpośrednio do tego, który przemawia.
To jest to zaproszenie do spotkania. Jeżeli słucham, to idę w kierunku tego, który mnie woła, który do mnie mówi, który do mnie szepce. Muszę być coraz bliżej. I to jest ten czwarty skutek słuchania Bożego głosu. Patrząc na kontekst tego tekstu, trzeba powiedzieć, że głos proroków jest Bożym głosem rozsądku w czasach szaleństwa człowieka. W czasie wojny, zawieruchy społecznej, niepokojów politycznych. To jest głos rozsądku. Boży głos w chaosie tego świata. I dlatego to działanie, które tu jest nazwane po imieniu, Bóg posyła sługi swoje. I zwróćmy uwagę na intensywność tego posyłania. To może nas zaskoczyć. Słowo Boże mówi, każdego dnia. Bóg posyła proroka na każdy dzień. Nam się tylko wydaje, że gdzie tych proroków mogę znaleźć, albo gdzie takie głosy do mnie docierają, a ja nic nie słyszę, ja nie zwracam może na to uwagi, albo coś przegapiam. Przecież ci prorocy nie są tacy liczni, nie przemawiają tak często, to przecież od czasu do czasu tylko można powiedzieć, ktoś tam jakieś proroctwo wypowie. Słowo tutaj jest jasne. Bóg stwierdza, każdego dnia ja posyłam proroka. To dopiero otwiera oczy. To dopiero pokazuje perspektywę. Z tego jest prosty wniosek. W ostatnim miesiącu Bóg posłał ci dwadzieścia osiem głosów rozsądku, by twoje serce nie stwardniało. dwadzieścia osiem głosów rozsądku, by ci się dobrze wiodło. dwadzieścia osiem głosów rozsądku, abyś odnalazł swoje ścieżki życia. Bo tyle miał luty dni. A teraz poślę ci trzydzieści jeden takich głosów. I to jest niesamowite. To słowo dzisiaj przeczytane podkreśla: ja posyłam proroków bezustannie. Bez ustanku Bóg to robi. I w tej perspektywie widzimy dramatyczny owoc niesłuchania. To jest jak zwiększający się opór. Nie usłuchali, nie nadstawiali uszu, czynili sobie twardy kark i stali się gorsi od poprzedników. Skutek pomijania, niesłuchania i lekceważenia codziennego głosu rozsądku, głosu proroczego wypływającego od Boga.
I widać tutaj niesamowity dramat również Jeremiasza, bo on był jednym z tych głosów. Bóg mówi dzisiaj, oznajmisz im te słowa, ale cię nie posłuchają. Zadaniem proroka jest mówić bez względu na reakcję tych, którzy są obok, ponieważ on jest tym dziennym głosem rozsądku, znakiem wierności Boga. I dlatego możesz Boga się uchwycić, ponieważ Bóg bezustannie, każdego dnia chce, aby rozsądek w tobie zwyciężył. I dlatego możesz się go uchwycić. Tego, który nigdy cię nie opuścił i nie opuści. I nadal będzie w marcu trzydzieści jeden głosów proroczych, głosów rozsądku dla ciebie. W tym przyjmowaniu słowa. Niech ci błogosławi On, Wszechmogący Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty.